Siema, z tej strony Paweł. Postanowiłem się podzielić z Wami moimi doświadczeniami z dziedziny kulturystyki. Od 3 miesięcy regularnie chodzę na siłownię, trenuję 3 razy w tygodniu, głównie mięśnie brzucha, ramion i pleców. Nie ukrywam, że od niedługiego czasu zaczynam robić rzeźbę, więc pomyślałem, że jeśli rzeźba, to musi być dobra odżywka na masę mięśniową. Poszperałem troszkę w internecie, przeszukałem opinie forumowiczów. Większość osób zachwalała Probolan 50, więc pomyślałem, czemu nie spróbować. Od razu zamówiłem jedno opakowanie na próbę. Myślałem, że do tej pory profesjonalne odżywki nie są dostępne dla amatorów. Probolan 50 miał naprawdę bardzo dobre opinie. Szczerze mówiąc, odkąd pamiętam, zawsze byłem szczupłym i dość chudym chłopakiem. Dlatego postanowiłem połączyć dobrą dietę z Probolanem i już naprawdę widać pierwsze dobre efekty. Przede wszystkim mam większe i silniejsze mięśnie ramion, no i nóg. Zaczynam tak naprawdę czuć się jak prawdziwy facet. Chociaż do doskonałej sylwetki oczywiście przede mną długa droga, to wydaje mi się, że połączenie dobrej diety, no i Probolanu da mi naprawdę doskonałe efekty. Tak więc stary, jeśli naprawdę myślisz o dobrej odżywce, to nie warto ryzykować z podróbkami różnych marek, ale kupić coś, co naprawdę jest dobrze polecane i sprawdzone. Jak dla mnie Probolan 50 jest diabelnie skuteczny. Więcej informacji o nim można znaleźć na stronie producenta. Pod filmikiem podałem link dla zainteresowanych. Pozdrawiam.